Nie odbiera. I on ma być ojcem? W końcu raczył oddzwonić. O kurcze, Erkut. Słucham? Gdzie jesteś? Coś się stało? Jedź do firmy, weź 250 tysięcy. W ciągu pół godziny przyjedzie facet, dasz mu pieniądze. Co to za facet? Rób, co mówię. Nie każ mu czekać. Dobrze, odezwę się. Brakowało tu tylko ciebie, Tygrysie. Przyszedłeś w samą porę. Jesteś niezastąpiony. Dziękuję. Przyszedłem, bo chciałem porozmawiać. Masz jakiś problem? Mów, a szybko go załatwimy. Mam. I to poważny. Nie krępuj się. Jestem Twoim drugim ojcem. Wiem o wszystkim. O czym? Że firma kurierska należy do pana i że zatrudnił mnie pan przez wzgląd na Aile. I to tak cię trapi? To mało powiedziane. Sam znalazłbym pracę. Nikogo nie prosiłem ani o robotę, ani o protekcję. Nie Jesteś porządnym chłopakiem, pracowitym, dzielnym, ambitnym. Czemu miałbyś potrzebować forów? Gdybym wiedział, że Pan jest właścicielem firmy, nie wziąłbym tej pracy. Myślisz, że zatrudniłem cię, bo jesteś moim zięciem? Teraz to mnie uraziłeś. Więc skąd te wszystkie premie, podwyżki? Do tego ta sprawa z diamentami. Ledwo uszedłem z życiem. Czemu mnie pan wrobił w to wszystko? Nie Nie Kogo miałbym zatrudnić, jak nie ciebie? Przed chwilą na moich oczach powaliłeś dwóch drągali. Chcę mieć pod ręką kogoś takiego jak ty. To nie ma związku z Ailą. Ja swoje, Pan swoje. Składam ci ofertę. Zostań moją prawą ręką. I jeszcze czego? Mowy nie ma. Nie odmawiaj od razu. Taka szansa drugi raz ci się nie przytrafi. Ja jestem sułtanem, ty będziesz moim wezyrem. Pomyśl o tym zięciu, żebyś potem nie żałował.